Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy trochę więcej o tym, jak praktycznie można bać się Boga. Fragmentem Biblii, który przeczytam dzisiaj na rozpoczęcie naszego dnia, będzie Przypowieści Salomona, rozdział ósmy, trzynasty wiersz. Bać się Pana znaczy nienawidzić zła. Nienawidzę buty i pychy, złych postępków oraz przewrotnej mowy. Pierwsze, co zaskakuje mnie, kiedy czytam takie fragmenty, to nienawidzić. Jak takie słowo, takie radykalne, mocne słowo mogło pojawić się w Biblii i to w kontekście właśnie nas, którzy mamy tak postępować. Nienawidzić to przeciwieństwo kochać. Jeżeli czegoś, coś możemy, powiem szczerze, być obojętni, możemy to kochać, możemy nienawidzić. To jest takie skrajne, radykalne, jednoznaczne nastawienie. I takie właśnie stanowisko przyjmuje Bóg, jeśli chodzi o grzech. Czy zdajemy sobie z tego sprawę, że Bóg pokazuje, że On nienawidzi zła, że On nie może go ścierpieć, brzydzi się nim i że taką mądrość chciałby zaszczepić w naszych sercach. Dlaczego należałoby mieć tak radykalny stosunek do zła? Jakiego zła? To, co tutaj jest wymienione, czyli właśnie buta, pycha, złe postępki i przewrotna, czyli obłudna mowa, to większość z tych rzeczy dotyczy nas samych, naszego wnętrza. Pycha, czy zarozumiałość, czy pewność, taka nadmierna pewność siebie, ona kryje się głęboko w sercu. I zwykle są to rzeczy takie, których człowiek nie chce się wyrzec, które są dla niego ważne. To, co on uważa, czym on jest przekonany. I w oczach Pana Boga to jest po prostu obrzydliwe. Czytamy, że Bóg brzydzi się tym, nienawidzi tego. I uczy nas takiej samej postawy względem naszego osobistego życia, żebyśmy podeszli do tego tak radykalnie, tak zdecydowanie. Po co? Myślę, że w pierwszej kolejności Pan Bóg chce nam pomóc, dlatego że zło, które zadomowiło się w naszym życiu, ono nie chce tak nas opuścić, nie chce odejść, a my potrzebujemy siły, aby mu się przeciwstawić. I jednym z takich elementów jest właśnie nasz stosunek do zła, który musi być jednoznaczny. Przypomnę takich kilka miejsc jeszcze, które w podobnym tonie wypowiadają się o tym, czym dla Boga jest grzech i w jaki sposób należy go nienawidzić.
List do Hebrajczyków, początek, dziewiąty werset pierwszego rozdziału mówi o Chrystusie. Umiłowałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś nieprawość. Jezus jest doskonałym przykładem tego, że dobre rzeczy trzeba kochać aż na śmierć, a złych rzeczy trzeba nienawidzić śmiertelnie, aż do końca. I taką postawę wobec zła, taką bezkompromisową przejawiał Chrystus. Był radykalnym. I to właśnie podoba się Bogu. Nasz radykalny stosunek do zła to jest mądre. I dotknę jeszcze dwóch myśli, które są zawarte w psalmach, które właśnie potwierdzają, po co taka postawa, dlaczego to jest tak potrzebne. Pierwsze miejsce, które odczytam, to jest Psalm sto pierwszy, a trzeci werset, gdzie właśnie tak pięknie mówi nam, dlaczego to jest tak potrzebne. Nie stawiam przed oczy swoje niegodziwej rzeczy. Nienawidzę zachowania odstępców. Nie przylgnie ono do mnie. Przewrotność serca niech obca mi będzie. Nie chcę znać złego człowieka. Król, w tym przypadku Dawid, mówi tutaj w tym psalmie o prawie, które jest dla niego ważne, które chce stosować, którym chce budować sprawiedliwość w swoim kraju i mówi, że nienawidzi zachowania ludzi przewrotnych i dlatego ono nie będzie jego udziałem. Jakie to jest oczywiste, że kiedy my nienawidzimy tego, brzydzimy się tym, po prostu to będzie dla nas dalekie. Nie będziemy tego nawet chcieli znać. To jest, tutaj Dawid mówi, niech będzie to dla mnie obce, nie przylgnie to do mnie. Ten dystans między nami a złem, to jest właśnie mądrość Boża i to jest element bojaźni Pana, który praktycznie chroni nas, zabezpiecza, trzyma od nas z daleka pewne rzeczy. I dotknę jeszcze właśnie podobnej myśli zawartej w Psalmie sto dziewiętnastym, a sto sześćdziesiątym trzecim wersecie tego psalmu, bo to jest najdłuższy psalm Biblii, naszym właśnie podejściem względem zła powinno być coś takiego. Nienawidzę kłamstwa i brzydzę się nim, lecz kocham Twój zakon. Prawdziwa miłość, ona uczy też prawdziwej nienawiści. Nie w tym sensie, żeby kierować ją do ludzi, czy do czegośkolwiek innego, ale do grzechu i zła, do diabła, do pokusy. I w kontekście tego wszystkiego, czym jest zło i jak bardzo destruktywnie działa na nasze życie, zachęcam do radykalnej postawy. Do tego, żeby znienawidzić. Żeby, tak jak mówi ten ostatni fragment, nienawidzę kłamstwa i brzydzę się nim.
To buduje w nas taki zdrowy, bezpieczny stosunek do tego, czego Bóg nienawidzi. Życzę Wam dobrego dnia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.